Cześć, witajcie z tej strony PrzemoPL i zagramy sobie dzisiaj w Terrarię. I myślę, że wyjdzie to jak najlepiej. I jeszcze postaram się to dzisiaj wrzucić. A więc tak, mam dzisiaj, mam na dzisiaj taki plan, żeby sobie zbudować domek. I pójdziemy jeszcze tam do jaskini, żeby sobie tam pozdobywać trochę materiałów. A więc myślę, że się mi jeszcze to uda wyrobić się jak najszybciej. Tak, o, proszę bardzo, domek górnika już na wejście. Fajnie, fajnie. Nie powiem, że źle, bo bardzo dobrze. Jest nawet bardzo dobrze, ale przepraszam również za papugę, tam pewnie gdzieś będzie skrzyczała w tle. Od czasu do czasu, jak bo się tak trochę nudzi. Nie może przeżyć, przy, jak mi nie przeszkadza, więc przepraszam. No a więc tak, pójdziemy sobie na razie do tego domku. Zobaczymy, co będzie w skrzynce. I no to będę miał tak mniej więcej dwa plany na, na odcinek. Będziemy tak mniej więcej robić w każdym odcinku. I sprawdźmy. O, Hermes Bootsy, proszę bardzo. Już mamy. Możemy szybciej biegać. Tu wezmę sobie piano. Też nie, nie, nie będę aż tak dużo mówił, bo się bardzo staram skupić na grze. Bo tak samo jak przy nagrywaniu Counter Strike'a. To właśnie tak trochę mi... Za dużo się skupiłem na mówieniu niż na graniu. Tam filmik będzie pewnie w opisie. No więc tak. Ale nie, wyjdziemy stąd, bo dzisiejszy plan miał być inny, a nie jaskinia. Więc ja go spełnię. Tylko ten, ten domek górnika mnie najbardziej zachęcił, żeby tam pójść. Oj, przepraszam za dźwięki tam w tle. Przepraszam.
I nie wiem, czy to jest prawda, że tam, gdzie jest jakaś odkryta ruta na powierzchni, czy to nie jest przypadkiem latająca wy- wyspa nad tym, bo tak zawsze byłem w takiej świadomości, że gdzieś nad tym jest latająca wyspa, ale nie wiem, czy to jest do końca takie prawdą. Przepraszam, ale czasami się nie będę mógł aż wysłowić. Tak się zamyśliłem w tej grze teraz, że... I tam myślę, że pokonamy tego yy, Wall of Flesha podaję, tak przypuszczam, że to tak się nazywało. No i zobaczymy, co pójdzie dalej, jak to wszystko będzie szło. Ale postaram się, bo to mam teraz taką myśl, żeby zrobić z tego serię. No więc pewnie tak będzie. I może jeszcze jutro nagram coś z C S A. Ale to już mało prawdopodobne, że tak zrobię. Nie wiem, czy będę miał czas jutro. No gdzieś tam kaczka sobie. O, i po kaczce. Dobra, to myślę, że tutaj zrobimy domek na razie. I przepraszam za moją wymowę, ale strasznie mnie gardło boli. No więc zaczniemy budować. Już mogę w sumie tego dirta nie stawiać tam. Bez sensu trochę. Oj, te kaczki mi tu kurde kwaczą. I fajnie będziemy mieli pod domkiem Demon Altar, więc nie będzie aż tak tragicznie w sumie. I ten domek myślę, że na razie nie będzie taki duży, bo mam jeszcze zamiar go w dół zrobić, parę kratek. A, i myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. I jak macie jakieś porady, chociaż pewnie jest nie mało prawdopodobne, że ktoś coś powie, znaczy nie, może inaczej. Eee, że czy się zapyta o coś, albo mi poradzi z czymś, czy bym mógł coś zrobić.
I właśnie teraz się zastanawiam, czy by nie nagrać do was coś z headline'a, bo otwarta beta jest. Właśnie sobie instaluję ją i postaram, ale nie obiecuję, może się pojawi jakiś odcinek. Ale to jest chyba tylko jeden będzie taki, bo pewnie jest, bo jak taka rozgrywka jedna, to będzie tylko trwała. A więc później będzie dużo konwertowania, dużo czasu wrzucania. I tak coś, kurde, ostatni odcinek z tego C S a strasznie długo się wrzucał. Więc naprawdę nie byłem zadowolony z tego powodu. Ale myślę, że ten nie będzie tak się długo wrzucał. O kurczę. Coś mi nie tak poszło. Postaram się jak najładniejszy ten domek zrobić. Żeby jakoś tak po prostu ładnie wygląda, no bo co ja się tu będę, kurde. Jak już coś robić, to porządnie, tylko że to będzie i tak pewnie wygląda jakiś shit, znając to. Kurczę, już się zaczyna powoli noc robić. Mało drewna, mało drewna, nie ma co. O, dwa workbenche stworzyłem, no, no trudno. Kurczę. No cóż, krzesełko standardowo. Drzwi muszę, dwie pary drzwi. O, i tak ma być. Jeszcze tylko później muszę zaraz jeszcze drewno sobie. I myślę, że tak do dwunastu, trzynastu minut zrobimy filmik. I skończymy. Dzisiaj... Dzisiaj tak bardziej już ten domek zrobię, bo już tam i tak byłem w tej jaskini, więc... Strasznie język mi się plącze, tak dawno już nie nagrywałem, że aż zapomniałem, kurde, się dobrze wysławiać. Kurczę, dobrze wysławiać to jest dopiero dobrze powiedziane. Pochodnie. Mam coś drewno? Nie mam nic drewna, no trudno. Dobra, zetniemy jeszcze trochę drewna. Ojć. Jestem bardzo zachrypnięty. A jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka z C S, to zapraszam serdecznie.
Myślę, że tyle na razie wystarczy. Jeszcze sobie wejdziemy na górę, bo do nocy chcę zdążyć. No, bo nie, tak zostawimy. Dobra, jeszcze tutaj. To będzie koniec. Teraz tak, trzeba się przekopać w dół. Szybko trzeba robić teraz platformy, platformy, platformy. cztery, sześć. Tak, y, pochodni więcej potrzebuję. Hmm. Zrobię już te trzynaście, no teraz są trzynaście. Młotek zrobimy. A młotek jest tym fajny, że da się te klocki sobie układać. A więc tak, dokończymy sobie ściany. O, malutko i wyszło, malutko. Oj, była ścinka, niedobrze. A, i nie ma. Trzeba iść w no teraz tak bardziej na noc. Ale jeszcze tutaj może na tym drzewku pochodnie dam. dwanaście minut już. No to spokojnie zdążymy sobie do, do tych trzynastu może. I będziemy kończyć. Dobra, myślę, że to wystarczy. O, będzie wystarczyło na spokojnie. Oj. A ja znowu źle.
O, jest pięknie. Tutaj na dachu myślę, że do skrzyneczki. O, nierówno, nierówno, musi być wszystko równo. No i znowu coś tam pip, pipcza. I ja myślę, że na tym skończymy odcinek, więc lajkujcie, subskrybujcie. Na razie.